Pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu o mistrzostwo grupy czwartej trzeciej ligi. Dzisiaj po meczu na linii Ostrowiec Wiązownica. Witam serdecznie dziennikarzy, którzy pracowali podczas naszego dzisiejszego piłkarskiego spotkania na Świętokrzyskiej. A szczególnie ciepło witam szkoleniowców obu zespołów, trenera drużyny Wiązownicy Waldemara Warchoła i dzisiaj w zastępstwie Rafała Andrzej Wójcik w roli szkoleniowca pomarańczowo-czarnych. Tradycyjnie prosiłbym o komentarz do boiskowych wydarzeń obu szkoleniowców, a później jeśli będą pytania z sali, o odpowiedzi na te pytania. Waldek, bardzo proszę, twój komentarz do tego, co oglądaliśmy grubo ponad dziewięćdziesiąt minut na Świętokrzyskiej.
E, Ciężko mi teraz powiedzieć, bo jestem trochę w emocjach, bo ten wynik e, dla tych, którzy nie wierzyli w nas i myśleli, że my tu przyjedziemy na, na pożarcie, na pewno jest zaskoczeniem, natomiast dla nas jest niedosytem e, z uwagi na to, jak ten mecz się dla nas ułożył, bo wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na trudny teren e, do drużyny, która, która imponuje formą i, i, i tą formę zaczęła, kontynuowała, kontynuuje na wiosnę. Natomiast no, mecz się ułożył dla nas kapitalnie, szybko strzelona bramka, później, później e, gra w przewadze i jestem zły o te, o te dwie pierwsze bramki, bo no nie możemy być takimi świętymi Mikołajami, bo e, i z mojej perspektywy jako trenera i z perspektywy zawodników to e, wcale dobrze nie wygląda w naszych papierach, jeżeli my mamy pięćdziesiąt bramek straconych e, na rundzie i, i nawet jeżeli finalnie nasze cele sportowe na koniec sezonu będą osiągnięte, to to, to nie będzie powód do dumy i do zadowolenia. Strzelamy na trudnym terenie trzy bramki, e, tracimy trzy, gdzie tak naprawdę e, powinniśmy, powinniśmy ten mecz wygrać, zabrać, zabrać ze sobą trzy punkty. Stąd nasze rozgoryczenie, e, złość i, i brak radości, bo pewnie gdybyśmy w normalnych warunkach ten mecz zremisowali, to pewnie bylibyśmy bardziej zadowoleni.
Dziękuję serdecznie. Tyle szkoleniowiec drużyny K S Wiązownica. Andrzej, rozbudzone nadzieje po komplecie punktów w Świdniku. Dzisiaj jednak mocno zawieszona poprzeczka przed drużynę z Wiązownicy, a do tego graliśmy blisko osiemdziesiąt minut w osłabieniu. Jak oceniasz postawę dzisiaj twoich podopiecznych w roli pierwszego trenera?
Dzień dobry Państwu. Tak, mocno zawieszona poprzeczka, ale przez nas samych. Nie przez Wiązownicę, bo myślę, że gdyby ten mecz toczył się, z całym szacunkiem oczywiście, jedenaście na jedenaście, prawdopodobnie by miałby inny przebieg. I jeżeli trener tutaj mówi o świętych Mikołajach, to myślę, że my też musimy uderzyć się w pierś i, i dosyć dogłębnie zanalizować, w jaki sposób tracimy bramki, I też tracimy punkty, bo z jednej strony chylę czoła przed zespołem, zaangażowaniem, ambicją, taką wolą walki, o którą nam chodzi i do której będziemy dążyć, bo grając w dziesięciu i strzelając trzy gole, odwracając losy meczu dwukrotnie, trzeba naprawdę pokłonić się zespołowi. Natomiast z drugiej strony e, uważam, że cały ten wysiłek i cała ta, cała ta energia, którą włożyliśmy w ten mecz, no idzie trochę na marne, ponieważ uważam, że te bramki tracimy po prostu za łatwo. I jeżeli chcemy teraz lub w przyszłości być drużyną, która się będzie bardzo liczyć, a chcemy być taką drużyną, to nie możemy w taki sposób e, tracić bramek, tracić punktów i tracić swojego zdrowia. Tyle. Dziękuję.
Dziękuję.